Cześć, cześć Grzegorz, cześć Monika. Dziękuję, że mogę być z wami. O, poczekaj. Chyba nie mogę. Jak klikam strzałką, to się nie zmieniają. Okej, no dobra. Dobrze, dobrze, nie ma problemu, super. Dziękuję Wam bardzo za zaproszenie. Tak jak Grzegorz mnie przedstawiłeś dokładnie, to wszystko się zgadza. Jestem członkinią Fundacji DEI Team od tego roku, która też powstała w tym roku na wiosnę i też od wtedy z nimi współpracuję. Fundacja, jak sama nazwa wskazuje, wspiera właśnie firmy, ale też osoby w wprowadzaniu różnorodności do środowisk, w których pracują. A zawodowo właśnie jestem w branży IT już trochę lat, nie typowo jako osoba programująca i tak dalej, ale osoba, która zajmuje się klientami w tej branży. Aktualnie też zajmuję się projektami z nazwy, ale bardziej <laughs> zajmuję się obsługą klientów taką operacyjną. I stąd też jest tak naprawdę mój temat, czyli połączenie tematyki DEI, przepraszam bardzo, ktoś chodzi po klatce, czyli połączenie tematyki DEI i troszeczkę połączenie IT, czyli środowiska cyfrowego. Ok, możemy przełączyć na slajd pierwszy.
Drugi, ten, dokładnie ten, super. Temat środowiska cyfrowego. Czym jest dostępność cyfrowa? Myślę, że jest to temat bardzo na czasie, ponieważ wiele, wiele, wiele firm, instytucji i tak dalej jest już w świecie cyfrowym. I ten świat cyfrowy też warto dostosować tak, aby był on dostępny dla wszystkich, najlepiej bez wykluczenia, co jest pewnie niemożliwe, ale tak, żeby był dostępny dla po prostu jak największej liczby osób. Czym ogólnie jest dostępność cyfrowa? No to jest praktyka projektowania i wdrażania technologii tak, aby ona była użyteczna dla wszystkich, aby nie wykluczała osób, które mają inne zdolności czy niepełnosprawności i żeby osoby mogły korzystać z niej za pomocą dostępnych im zmysłów, zmysłu słuchu, wzroku, zdolności poznawczych, ruchowych i tym podobne. Warto zaznaczyć, że ta dostępność nie dotyczy się tylko samego wyglądu, ale dotyczy też całego rozwiązania, czyli zaczynając od kodu, w którym jest napisana tak, aby elementy były stworzone w sposób dostępny i funkcjonalny, poprzez interfejs, czyli to właśnie jak strona wygląda, jak się ją nawiguje, jak są zaznaczone różne elementy, czy można je odsłuchać, czy nie można ich odsłuchać, czy można je przeczytać i tak dalej. No i właśnie treści, czyli to, co się na niej znajduje, tak aby było dostępne dla wszystkich. Trafiłam na, to możemy i tak już przełączyć, trafiłam właśnie na takie jedno zdanie, które mówiło o tym, że właśnie to nie wózek inwalidzki, czy to nie wózek uniemożliwia osobie wejście po schodach, tylko po prostu brak tych schodów. I myślę, że tak właśnie jest też z środowiskiem cyfrowym, że po prostu są rzeczy, które nie dają dostępu dla osób, które mają jakieś ograniczenia. Na przykład nie rozumieją języka obcego. Ja na przykład nie rozumiem po włosku czy po chińsku i jeżeli nie dostanę napisów do takiego filmu, który chcę obejrzeć, no to po prostu nie będzie on dla mnie dostępny. I z pomocą wszystkim instytucjom wszedł w WCAG, czyli Web Content Accessibility Guidelines, który jest zbiorem wszystkich reguł, jak mają wyglądać właśnie, jak ma wyglądać środowisko cyfrowe, a konkretnie aplikacje, strony internetowe i tak dalej. Cały ten dokument jest dostępny, ja go też podlinkowałam tutaj, więc jak prezentacja będzie wysyłana, to można sobie śmiało wejść do dokumentu. Jest on, powiem szczerze, napisany prostym językiem, jest naprawdę dostępny <laughs> zgodnie ze swoimi zasadami i instrukcje, jak należy wszystkie elementy dostosować i tak dalej, są tam zawarte, więc myślę, że jest to bardzo, bardzo fajny dokument. Obowiązuje on oczywiście w Polsce, jak i w wielu innych krajach, jest też regulowany ustawą i w Polsce jest regulowany ustawą z dnia 4 kwietnia 2019 roku o dostępności cyfrowej stron internetowych i aplikacji mobilnych podmiotów publicznych. Wszystkie oczywiście dotyczące szczegóły w tej ustawy i tak dalej są dostępne na stronach gov, więc bardzo łatwo można je znaleźć, jeżeli ktoś się obawia, boi bądź po prostu chce dostosować swoją stronę albo obawia się, że ma to zrobione w nieprawidłowy sposób, a zmusza go, reguluje to ustawa właśnie do instytucji publicznych. I możemy przełączyć slajd. Super, dziękuję. Pokrótce, kogo ta ustawa dotyczy? Przede wszystkim właśnie podmiotów publicznych. Muszą się one stosować do wytycznych WCAG, czyli wszystkich podmiotów, które są finansowane z sektora publicznego, które są finansowane ze środków publicznych, przynajmniej w 50%. Ustawa ta też dotyczy wszystkich organizacji pozarządowych, które wspierają ochronę zdrowia, które wspierają promocję zdrowia, wspierają osoby niepełnosprawne oraz osoby w wieku emerytalnym. Dotyczy też, co jest ważne, wszystkich organizacji NGO, które korzystają z dotacji unijnych, bo prawo jest regulowane też regulacjami unijnymi, pod rygorem nawet utraty dofinansowania. Więc warto tutaj sprawdzić, czy NGO spełnia dane warunki. I z takich instytucji publicznych jest jeden wyjątek. Jest to wyjątek, czyli usługi medialne, o których jest mowa w ustawie o radiofonii i telewizji, czyli na przykład stacja telewizyjna publiczna jest wyjątkiem od tego, ponieważ też nadaje na żywo i nie musi w taki sposób za pomocą ustawy być dostępna, tak jak tam jest to zapisane. Oczywiście wszystkie osoby prywatne mogą sobie skorzystać z tego dokumentu, przeprowadzić audyt, przeprowadzić sobie testy i zobaczyć, czy ich strona spełnia dane warunki.
Szablon też wrzuciłam, podlinkowałam na poprzednim slajdzie, więc można sobie go po prostu otworzyć i zrobić sobie taki test, czy wasza strona jest, bądź aplikacja mobilna jest dostępna zgodnie z zasadami WCAG. Jest też bardzo wiele firm, które przeprowadzają takie audyty, które po prostu zajmują się tym dostosowywaniem strony, więc jeżeli sami nie jesteście w stanie tego zrobić, nie macie zasobów, przestrzeni, czasu i tak dalej, to na rynku jest dostępnych wiele, wiele firm, które się już tym zajmują i robią to tak, aby właśnie uniknąć jakichś konsekwencji i konsekwencji, które właśnie mogą występować, ponieważ są to konsekwencje, można zapłacić nawet karę, która jest przewidziana w ustawie w wysokości do 500 tysięcy złotych albo do 10 tysięcy złotych, oczywiście w zależności jakie tam są warunki powiedziane. Nie jest to od razu, więc myślę, że nie trzeba panikować, że moja strona niedostępna i już będę musiała płacić karę. Nie, najpierw są przeprowadzone monitoringi, kary są otrzymywane, dawane po 3 monitoringach, które są niesatysfakcjonujące, bądź po 2 monitoringach, kiedy nie ma takiej deklaracji dostępności albo nie zawiera ona też wszystkich wymaganych elementów. Ok, możemy przejść na następny slajd. I ogólnie pokrótce tylko chciałabym powiedzieć, bo dokument jest naprawdę bardzo długi, ale wszystkie zasady, które są tam zawarte, są na podstawie 4 podstawowych zasad dostępności cyfrowej, więc każdy element, który jest opisany w ustawie, powinien przestrzegać właśnie tych 4 zasad. Pierwszą z tych zasad jest zasada postrzegalności i zgodnie z nią element strony internetowej aplikacji musi być postrzegany przez użytkowników za pomocą dostępnych im zmysłów. I co to oznacza? Oznacza to, że na przykład osoby, które mają problem ze wzrokiem, muszą mieć na przykład tekst alternatywny, tak aby urządzenie asystujące, czyli na przykład czytnik ekranu, czyli albo czytnik Braille'a, był w stanie to odczytać. Także to musi być już zawarte w kodzie strony bądź aplikacji. Kolejnym przykładem przy zasadzie postrzegalności jest w przypadku osób głuchych, które po prostu potrzebują tekstów, napisów do filmików. Myślę, że to jest coś łatwiejszego niż w przypadku dostosowywania do urządzeń asystujących, ale również bardzo, bardzo potrzebne i po prostu udostępniające dane elementy.
Kolejnym przykładem jest kolejną zasadą jest zasada funkcjonalności, czyli możliwość obsługi elementów strony internetowej na różne sposoby. Co oznacza, że też właśnie osoby używają różnych urządzeń asystujących, też dodatkowo mają różne ograniczenia. Na przykład osoby słabo widzące potrzebują mieć kontrast na stronie, ale też warto zaznaczyć, że czasami kontrast nie pomaga, ponieważ osoby mogą w ogóle nie rozróżniać kolorów, więc warto w niektórych elementach po prostu zaznaczyć nawet słownie bądź głosowo, że jest to coś ważnego, że napisać słowo uwaga, napisać słowo ważne, zatrzymaj się, tak aby te najważniejsze informacje na stronie nie zostały pominięte. Trzecią zasadą jest zasada zrozumiałości, czyli rozumienie treści i sposobu działania tej internetowej strony albo aplikacji mobilnej. I myślę, że tutaj przykładem jest nawigowanie na stronie. Niektórzy używają klawisza Tab do nawigacji po stronie internetowej i też nie wszystkie strony po prostu są dostosowane, aby to w ogóle było możliwe. Widzę pytanie, akurat spojrzałam. Czy są wyniki monitoringów ministerstwa? Wiesz co, powiem szczerze, że jest raport o dostępności z 2023 roku, więc tam można przeczytać właśnie, ile procentowo stron spełnia te warunki, w których elementach. Ja potem mogę podesłać link do tego raportu, on jest ogólnodostępny i ile stron, które powinny być dostępne, a które nie. To też jest zawarte na pewno w dokumencie WCAG, bo on jest bardzo dokładny, więc tutaj odsyłam na pewno do raportu. A jeśli chodzi o kontrolę i wyniki monitoringów, no to ten raport z 2023 roku, on jest najaktualniejszy, przedstawia właśnie te wyniki na grupie, która została przeprowadzona. Okej, tak spojrzałam na pytanie. Dobra, wracając do prezentacji, to zrozumiałość, czyli właśnie to, aby ta strona mogła się po prostu nawigować, należy ją dostosować w taki sposób, żeby albo urządzenie asystujące, albo po prostu klawisz Tab mógł stronę przesuwać, bo w niektórych przypadkach jest to po prostu niemożliwe i po prostu uniemożliwia w ogóle korzystanie z tego środowiska cyfrowego.
No i na końcu mamy kompatybilność, czyli czwartą zasadę, czyli odnosi się ona do tego, aby właśnie wszystkie wytyczne były solidarne z tymi wytycznymi WCAG i tutaj najbardziej myślę, że warto wziąć pod uwagę tworzenie tej strony od początku, czyli kody strony i tak dalej, aby one były kompatybilne z innymi urządzeniami, które mogą obsługiwać strony internetowe. Ok, możemy iść do następnego slajdu. Dobra. Teraz chciałabym przejść do takiej drugiej części mojej prezentacji. Myślę, że jeśli chodzi o samo środowisko stron internetowych, dokument WCAG, to tak jak powiedziałam, jest on bardzo dokładnie rozpisany i dostępny. I wszystkie te wytyczne tam się znajdują. A teraz chciałabym trochę powiedzieć o tym pokrótce i przedstawić kilka fajnych przykładów o tym, jak dostępność technologiczna jest wspierana przez AI, ponieważ w tych czasach jednak AI jest coraz bardziej popularne i naprawdę potrafi wspomóc w dostępności. I możemy zmienić slajd. Ok, super. Więc myślę, że ono jest dostępne naprawdę w wielu, wielu miejscach, ale warto też zaznaczyć, że ma i korzyści oraz wyzwania w tej dostępności konkretnie. Jeśli chodzi o korzyści, no to zdecydowanie ułatwia ono personalizację doświadczeń, czyli dzięki temu, jak aplikacje są tworzone, jak AI jest w stanie nauczyć się czytać dane i tak dalej, to ludzie są w stanie po prostu doświadczać czegoś na swój własny sposób, czego nie byli w ogóle zdolni zrobić wcześniej, ponieważ po prostu ograniczenia na stronach, aplikacjach nie dawały takiej możliwości. Zwiększenie samodzielności to myślę, że tutaj jest bardzo ważny aspekt, ponieważ wiele osób w wielu przypadkach po prostu jest ograniczonych, na przykład brakiem możliwości dojazdu gdzieś, czy brakiem możliwości kontaktu z kimś innym, czy brakiem możliwości takiej komunikacyjnej, nawigacyjnej. Dzięki temu, że ta technologia się rozwija bardzo szybko, i AI jest coraz bardziej dostępne na oczywiście szeroką publiczną skalę, to osoby, które kiedyś nie mogły zrobić czegoś zupełnie samemu, teraz po prostu mogą przynajmniej spróbować, mają taką możliwość. Kolejną korzyścią, którą znalazłam jako taką wartą zauważenia, to jest wspomaganie komunikacji, ale nie tylko takiej komunikacji nawigacyjnej, jeśli chodzi o poruszanie, przemieszczanie się, ale również komunikacji międzyludzkiej, co pewnie ma też plusy i minusy, gdzie wszystko jest, może nie wszystko, ale dużo, dużo rzeczy przenosi się po prostu do internetu, ale niektórym to po prostu ułatwia w ogóle jakąkolwiek formę komunikacji, czego nie mogli zrobić wcześniej bez takich możliwości, które otworzyło właśnie AI. No i większa dostępność do kultury. Myślę, że to się też dotyczy bardzo wielu osób, chociażby możliwości oglądania zagranicznych filmów z polskimi napisami, czy zobaczenia jakichkolwiek wystaw i tak dalej online, czy nawet brania udziału w konferencji online, gdzie wcześniej było to praktycznie niemożliwe. Także ja doceniam taką możliwość, ponieważ dla mnie to jest zdecydowanie bardziej komfortowe. Ale są też wyzwania. Tych wyzwań jest bardzo dużo i pewnie będzie ich jeszcze bardzo dużo przez długi czas. Pierwszym z nich jest wyzwanie implementacji. Niestety czasami wymaga to dużych nakładów finansowych, wymaga to nakładów ludzkich, takiego czynnika ludzkiego, dlatego niektóre po prostu firmy, organizacje i tak dalej nie mogą sobie na ten moment pozwolić, żeby użyć sztucznej inteligencji w celu wspomagania dostępności. Dużym ryzykiem jest na pewno mniejsza ilość danych, ponieważ jest duże ryzyko tego, że niektóre potrzeby grup społecznych są po prostu ignorowane, ponieważ nie są one zawarte w tej puli danych, na których AI się uczy i tworzy swoje programy oprogramowania, a w szczególności osoby, które mają większe, może nie większe, ale takie bardziej rzadkie choroby na przykład, często po prostu będą pomijane, ponieważ takie informacje nie zostaną w ogóle zawarte w danych do przetwarzania. Następnym błędem, następnym wyzwaniem są błędy, które jest w stanie AI popełnić i popełnia.
Myślę, że to widzimy na pewno. W przypadku na przykład filmików na YouTubie czasami jak się włączy ten taki automatyczny przycisk do wyświetlania napisów, co ja też zrobiłam ostatnio, no to czasami po prostu nie nadąża albo skraca napisy, albo nie wyświetla tego dobrze, co dla mnie na przykład w takim przypadku jest to po prostu denerwujące, niekomfortowe, ale takie błędy popełniane przez AI mogą być też po prostu niebezpieczne w przypadku osób, które mają ograniczenia, które są i wspomagają się właśnie aplikacją czy jakimś innym urządzeniem wspomaganym przez AI. Jeżeli AI popełni błąd i wprowadzi na przykład osobę w nie to miejsce, do którego chciała iść, no to może to być naprawdę niebezpieczne. I kolejnym takim niebezpiecznym ryzykiem, wyzwaniem jest ryzyko uzależnienia od technologii. Nie w kontekście takim psychologicznym, który oczywiście też jest ryzykiem, ale tutaj akurat miałam na myśli ryzyko, kiedy ta technologia po prostu nie będzie działać. Wtedy na przykład osoby, które korzystają z wózków inwalidzkich, inteligentnych wózków inwalidzkich, inteligentnych protez, czy na przykład czytników, są teraz takie automatyczne czytniki do sczytywania cukru dla osób z cukrzycą, to błędy, kiedy ta technologia przestanie działać, nie będziemy mieli do niej dostępu, może to być po prostu niebezpieczne dla zdrowia i nawet życia. Ok, możemy przełączyć slajd. I na koniec chciałam tylko podać kilka, dosłownie kilka, bo już i tak pewnie nie mam czasu, przykładów aplikacji, tak na szybko, które wspierają i znalazłam je jako bardzo, bardzo fajne. Pierwsze są dwie aplikacje, które wspierają osoby z niepełnosprawnościami wzrokowymi. Pierwszą z nich jest Google Lookout, która działa na zasadzie sczytywania, używania kamery. Najeżdżamy na dany obiekt, najeżdżamy na etykietę, na instrukcję i tak dalej. I aplikacja po prostu czyta, tworzy tekst, który czyta na głos. Dzięki temu osoby, które mają ograniczenia wzrokowe, mogą po prostu dowiedzieć się, co jest dostępne i co po prostu otrzymać informacje, których <laughs> potrzebują, których bez tej aplikacji byłoby im ciężko otrzymać. Druga aplikacja, która jest to aplikacja głównie wspierana przez AI. Druga aplikacja Be My Eyes jest wspierana też przez AI, która ma taką wersję testową, która właśnie będzie działać podobnie do Google Lookout, ale jest tam też drugi czynnik, czynnik ludzki, czyli osoby, które które mają problemy ze wzrokiem, mogą po prostu połączyć się z konsultantem, który ich na przykład przeprowadzi przez dane miejsce, bądź pomoże znaleźć klucze, czy cokolwiek. Więc jakby to są takie dwie różne aplikacje, i bardziej ludzka, i bardziej taka technologiczna. Możemy przejść dalej. I kolejne dwie aplikacje, o których tak szybciutko tylko chciałam wspomnieć, to są aplikacje akurat dla osób z niepełnosprawnościami słuchowymi. Pierwsza również typowo wspierana przez AI, która właśnie tworzy właśnie typowe, sorki, też się z tego pośpiechu aż się zacięłam, tworzy napisy do rzeczy, których osoba dana nie może usłyszeć, może ona nawet transmitować rozmowę telefoniczną w czasie rzeczywistym, więc myślę, że to jest mega fajne i mega pomocne. A druga aplikacja jest to aplikacja Migam, która łączy z tłumaczami polskiego języka migowego. Też właśnie na zasadzie ludzkiej są wolontariusze, którzy są dostępni dla osób głuchych, mogą się one połączyć i po prostu przetłumaczyć na język polski migowy daną sytuację, w której się znajdują. Są tam jakieś wytyczne, ale mimo wszystko myślę, że jest to warte do zainstalowania i skorzystania, jeżeli ktoś ma takie problemy. I ostatni slajd, który mówi typowo o przyszłości, co przyniesie przyszłość, jest tego ogrom. Myślę, że taką, przynajmniej dla mnie najbardziej znaną firmą jest firma Neuralink, która pracuje w ogóle nad, jest to firma Elona Muska, która oczywiście pracuje nad wieloma aspektami, ale w tym roku został już wszczepiony drugi chip, który łączy do mózgu, który pomaga, przynajmniej taki jest cel, za pomocą myśli obsługiwać urządzenia elektroniczne. Dla pierwszej osoby już to się udało i ta osoba była w stanie zagrać w grę bodajże Mario Bros, o ile dobrze pamiętam, a drugi jest już w trakcie. Dobra, to jest koniec. <laughs> Okej. Tak? No myślę, że tutaj na pewno przydałoby się tłumacz migowy. I w ogóle bardzo zauważyłam, że to jest temat, który jest naprawdę ciężki do ogarnięcia, gdzie właśnie to na końcu jeszcze chciałam wspomnieć, że niesamowite jest dla mnie to, że są prace nad tym, nad łączeniem myśli z urządzeniem, a jest tak ciężko znaleźć aplikację, która jest w stanie w real time tłumaczyć na język migowy, na przykład polski, co dana osoba mówi. Jest dużo jakichś takich wersji beta i tak dalej, ale to po prostu jeszcze nie występuje w takim dostępnym formacie i takim dobrze działającym, mimo że sztuczna inteligencja już jakoś tam pracuje. Więc myślę, że to jest rzecz, która na pewno by bardzo ułatwiła. Na pewno warto wziąć pod uwagę samą budowę elementów przede wszystkim właśnie przy prezentacjach, czyli to, żeby były one czytelne, żeby był odpowiedni kontrast, żeby to nie były jakieś elementy migające i tak dalej, bo niektórzy po prostu nie są w stanie tego rozczytać. Też są bardzo fajne takie rządowe instrukcje, jak na przykład tworzyć prezentacje, aby były dostępne, czy jak tworzyć na przykład lekcje w szkole, aby były dostępne dla wszystkich na podstawie tylko właśnie tych elementów, które się znajdują w danych tych asetach, które używamy. I myślę, tak, sorki, <laughs> dzięki. I myślę, że warto po prostu korzystać, nawet zaczynając właśnie od prezentacji i tak dalej, a potem oczywiście jeszcze dodawać takie elementy jak czytniki dla osób niewidomych, jak pętle dla osób głuchych czy niedosłyszących. To są na pewno rzeczy, które po prostu ułatwią w przypadku organizowania konferencji i konferencji online. Dziękuję bardzo.